Jakiś czas, niedługo Anioły przepnij, to tak mi się marzy to zaśpiewać właśnie w, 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 w takim wydaniu. Zobaczycie wszystko, nie będę Wam spoilerować, ale no naprawdę, no myślę, że, że tak jak zawsze będzie mi głos tak drżał bardzo, ale...
Ale dam radę i no, no, nie będę Wam mówić za dużo, ale na pewno ten utwór się tam pojawi na trasie bajkowej, więc już się nie mogę doczekać. Co tam jeszcze? Może macie jakieś pytania jeszcze? Marlboro palić chciał w moim aucie. Nigdy tylko nie grałam na pianinie. Nigdy nie
grałam na pianinie tego. Marlboro palić chciał w moim aucie fo, fo, fo. Marlboro palić chciał w moim aucie fo, fo, razy dwora.
Bye, bye, mhm. A w głowie tylko miał śmieciowe żarcie fo, razy dwora. Bye, bye, mhm. Dziś czeka mnie rejs, uczę się od Kolumba i do tego to zumba, zumba, chociaż długo hardkorowo padał deszcz. Padał deszcz, dzisiaj wiem, że to nie dramat, tylko sketch.
Sanah wylej znowu morze łez. Na Titaniku to taki statek, miód, marcepan kwiatów, cały pęk w bagażniku. Uh. Marlboro palić chciał w moim aucie fora ze dwora.
Bye, bye, mhm. A w głowie tylko miał śmieciowe żarcie fora ze dwora. Bye, bye, mhm. A ta Kaśka powiadała tak, trzeba usta mieć i szyk jak Angelina, jak Angelina. A ja w swojej skórze skaczę tak, żeby każdy ruch mnie niósł jak trampolina. Kaśka przegina.
Dziś w showbizie ja kołyszę się jak gondola, oh, oh, oh. Wszyscy wokół koka, no a ja Coca-Cola zero. Marlboro palić chciał w moim aucie fora ze dwora.
Bye, bye, mm. A w głowie tylko miał śmieciowe żarcie fora ze dwora. Bye, bye, mam zielone światło, mam zielone i bioderka w prawo, lewo i Uuu, co gadają fal sześć? Mam zielone światło, mam zielone, a w lusterkach żegnam cały ten stres. Uuu, co gadają fal sześć? Mm.
No, fajnie było. To tak. Jakoś tak fajnie to brzmi, tak z pianikiem myślę, że fa- fajnie. Fa- fajnie to mi się śpiewa. Super mi się dla Was śpiewa. Mm, ciągle mam przypomnienia, że ten bankiet i tak już, że ten bankiet jest dostępny na Spotify'u. Naprawdę, jeśli macie ochotę dziś sobie posłuchać do
Kieliszka czegoś, ym, wiecie czego, ym, to po prostu polecam bankiet.
bankiety, mm, możemy tam wrócić dzisiaj wszyscy razem i, i to by było super. Czy będzie zapis stadionów też na płycie? O, no, tak myślałam o tym. Nie wiem, kiedy to się wydarzy, ale to, to by było super, bo tyle pracy poświęciłam ja i wspaniali ludzie, którzy mi też pomagali w tym, żeby ten koncert tak brzmiał ładnie. Naprawdę du- dużo czasu poświęciliśmy, więc chciałabym, żeby to było gdzieś na dłużej, na jakiejś płytce, może to by się udało. Muszę tak, muszę coś tam, muszę, muszę tak pocisnąć. Bankiety, na razie ży- żyję bankietami, więc cieszę się, że, że te bankiety się udało wydać i no, cieszę się bardzo. Um, ulubiony samochód. Ym, taki z oponą, z, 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 z opony, ale opona z tyłu, żeby była, to wiecie, nie będę mówić, ale to, to jest mój ulubiony samochód. <laughs> Serce płoń, serce płoń, ser, serce